Magda Żakowska, witam Państwa. Przed nami jeszcze doba zmiennej burzowo-deszczowej aury. Od wtorku przeważać będzie błękit na niebie, będzie ciepło, ale na pewno nieupalnie. A w najbliższych godzinach w dalszym ciągu te oto fronty przyniosą przelotne opady i burze. W nocy pogodnie tylko na wybrzeżu i na południowym wschodzie kraju. Natomiast na pozostałym obszarze uważajmy na zmienne zjawiska. W nocy na ogół ciepło, 15-13 stopni, chłodniej tylko na wybrzeżu. Tam temperatura spadnie nad ranem do 9-6 stopni. Jutro więcej słońca w Polsce zachodniej i na północy kraju. Na pozostałym obszarze zachmurzenie duże i znów przelotne opady, a także burze. Najchłodniej jutro na Dolnym Śląsku, tu od 16 do 19 stopni, na pozostałym obszarze od 20 do 22, tylko na Podkarpaciu od 23 do 26 stopni. Wieczorem i w nocy w regionie zachmurzenie duże z przejaśnieniami, przelotne opady i burze. W nocy powieje słabo i umiarkowanie, w czasie burz silniej porywiście z północy. Nad ranem temperatura nie spadnie poniżej 14 czy 13 stopni. Jutro jeszcze przed południem zachmurzenie duże, zanikające opady deszczu, po południu liczne przejaśnienia i rozpogodzenia. Powieje słabo i umiarkowanie z północnego zachodu. Na termometrach jutro około 21-22 stopni, a ciśnienie zacznie rosnąć. We wtorek już pogodnie, jeszcze poranek chłodny, temperatura spadnie do 9-7 stopni. We wtorkowe popołudnie przyjemnie około 21-22 stopni. Również w środę będzie pogodnie, co ważne bez opadów. Noc jeszcze dość chłodna, w środowe popołudnie około 21-22 stopni. Również w czwartek nie zabraknie słońca i będzie jeszcze cieplej. W czwartkowe popołudnie słupek rtęci wzrośnie do 24 stopni. A kolejna prognoza pogody tuż po wieczornym wydaniu zbliżeń. Zapraszam, do zobaczenia.